Prawo i Sprawiedliwość nie tylko zgłosiło założenia do K P O, chociaż oczywiście pieniędzy nie dostało, bo się kłóciło z Unią Europejską, ale też powiem jednym zdaniem, żeby to wytłumaczyć. Złożyło, złożyło korektę do K P O, a korektę można składać raz. Komisja Europejska nie przyjmuje kolejnych korekt, wychodząc z założenia, że jak ktoś złożył wniosek, ma prawo także złożyć korektę. Co zrobiła minister Pełczyńska-Nałęcz? Bez zmiany tych kryteriów Komisji Europejskiej zmieniła zasady tego programu w Polsce i tu od razu powiem, o co chodzi. Myślę, że państwo zrobią oczy jak złotówki. PiS nie wprowadził żadnego wymogu tak, tak, tak zwanego kryterium długotrwałości realizacji projektu. Co to w praktyce oznacza? Że jak ktoś kupił jakiś sprzęt z tego programu, na przykład maszynę do przygotowania jakiegoś artykułów spożywczych czy lodów, to mógł natychmiast po jej zakupieniu ją sprzedać.
To po roku mógł sprzedać. Legalnie.
Ministerstwo Rozwoju wprowadziło rok czasu. Ktoś zada pytanie, dlaczego tylko rok?
Dlaczego nie dwa?
Jak, albo nie pięć kiedyś, bo a z bardzo prostego względu, bo mogło to do okresu rozliczenia projektu, a ten czas się skrócił o ponad dwa i pół roku, prawie trzy lata, z uwagi na to, że my w przeciwieństwie do innych państw tych prawie trzech lat nie mieliśmy, bo o prawie trzy lata później dostaliśmy te pieniądze.
Ale panie senatorze, czy PiS również kazał ministrze Pełczyńskiej-Nałęcz poluzowanie e, wymagań do tego programu? Na przykład kazał jej zmienić to wymaganie, żeby głównym kodem P K B był kod związany z branżą HoReCa?
Zaraz, nie. Branża HoReCa była wpisana do programu. To minister Pełczyńska-Nałęcz nie miała żadnego...
Poluzowała.
Nie, poluzowała w jednym zakresie, już mówię. Wymóg wkładu własnego był, przepraszam, nie wymóg wkładu własnego, strata, która kwalifikowała firmę do ubiegania się o te środki, początkowo była wymagana na poziomie trzydziestu procent przychodów. No ale się okazało, że w pierwszym naborze nie zgłosiło się tyle firm, żeby skorzystać w całości z tych środków, które mieliśmy zagwarantowane, czyli tego miliarda dwustu milionów złotych. Co zrobiło wtedy ministerstwo? Obniżyło ten próg do dwudziestu procent. Gdyby nie obniżyło, to wszyscy, a pisowcy na początku krzyczeliby, że jak to oddaliśmy pieniądze do Komisji Europejskiej, do Brukseli, z których mogli skorzystać polscy przedsiębiorcy. Jeżeli mówimy o istotnych zmianach w programie, to to jest jedyna zmiana, bo ona nie wymagała także negocjacji z Komisją Europejską, tylko minister Pełczyńska-Nałęcz mogła ją wprowadzić w ramach tych kompetencji, które ma, bo kompetencje i korekty do programu zgłaszał rząd Prawa i Sprawiedliwości. Twarzą tego całego procesu był minister do spraw funduszy, pan minister Puda.
Ale to właśnie pomija pan senator ten wątek, ale dalej podtrzymuje to, że to ministra Pełczyńska-Nałęcz wprowadziła to, że głównym kodem P K B nie, P K D nie musi być branża związana z horeką. To pani minister to zmieniła.
Znaczy, bym powiedział tak, ja przepraszam, nie czuję się też w tym zakresie specjalistą. Z tego, co ja wiem, w Horece jedyne podmioty, które mogą dostać pieniądze, ale to oczywiście, szanowni państwo, też sobie zweryfikujcie, to są firmy, zresztą jak sama nazwa wskazuje, co to jest Horeka? Hotelarstwo, restauracje i catering. I bym powiedział od początku, firmy, które prowadzą tego typu działalność, mogły występować o te środki. Dlaczego? Bo rząd Prawa i Sprawiedliwości powiedział, te branże dotknęła najmocniej następstwa pandemii, czyli kiedy restauracje, hotele były zamknięte i to nawet pewno było uzasadnione, kiedy te, bym powiedział, cztery czy pięć lat temu myślano początkowo o tym programie, bo to było, przepraszam, cztery, bo to było bezpośrednio po, po pandemii. Dzisiaj my się łapiemy za głowę z bardzo prostego względu. Gdyby dzisiaj był negocjowany ten program, to ja bym przekonywał do innego kryterium, nie dywersyfikacja działalności, tylko rozwinięcie działalności. Jak ktoś dobrze prowadzi restaurację, to mógłby zainwestować i ją jeszcze mocniej rozwinąć, a nie szukać innych dziedzin, w które miałby inwestować. Wtedy rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził kryterium małych i średnich firm i to akurat dobrze, bo te małe podmioty mogły z nich, z tego wsparcia korzystać, i dywersyfikacji działalności, czyli nie mogłeś dostać pieniędzy na to, czym się zajmujesz, tylko na inną całkowicie działalność w innym obszarze niż do tej pory tym, który, który był twoją działalnością, w której miałeś ten spadek przychodów.
To ja teraz zacytuję wiceministra z waszego rządu. Większość beneficjentów programu HoReCa spełniła wymogi formalne określone w Krajowym Planie Odbudowy, powiedział wiceminister Funduszy i Polityki Regionalnej Jan Szyszko. Czyli są tacy beneficjenci, którzy nie spełnili nawet wymogów formalnych?
Znaczy ja zakładam, że tacy nie dostali pieniędzy, bo jeżeli nie spełniali, no, no ale nie mówi, kto dostał, kto nie dostał.
Pan minister mówi, że większość.
No przypomnę jeszcze raz. Na razie rozdysponowano około stu milionów z miliarda dwustu milionów złotych. Jeżeli by pieniądze miała dostać firma, która nie spełniała wymogów, to trzeba natychmiast złożyć zawiadomienie do prokuratury. Zresztą może jeżeli zdarzyły się takie przypadki, to jak rozumiem, bym powiedział, ale to już trzeba pytać minister Pełczyńską-Nałęcz, bo ja nie mam aż tak specjalistycznej wiedzy w tym obszarze, tym się zajmuje określony resort, to może jest tak, że stąd wysłana została kontrola na przykład do tej Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, że tam pojawiły się jakieś nieprawidłowości. Podmiot, który nie spełnia wymogów, nie może dostać pieniędzy.